W prasie od czasu do czasu można spotkać się z nagłówkami takimi jak
Nocny ostrzał Kijowa, zmasowany atak dronów na Kijów i tak dalej. To nie potrafiłam sobie nic pod tym wyobrazić, nie potrafiłam sobie tego jakoś ułożyć w głowie, co się dzieje. Ale teraz już potrafię.
I w tym wideo chciałabym się tym z Wami podzielić, jak również wyjaśnić, dlaczego kawka po obstrzale smakuje najlepiej.
W lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, mniej więcej dwanaście dni przed rozpoczęciem pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę, odwiedziłam Kijów i między innymi wstąpiłam na lekcję prywatną do jednego ze studiów akrobatyki powietrznej. Wtedy jeszcze tego nie wiedziałam, ale ta lekcja prywatna zmieniła moje życie. Doprowadziła do tego, że założyłam w konsekwencji fundację w Polsce promującą akrobatykę powietrzną, a podczas mojego mieszkania w Kijowie miałam okazję po raz pierwszy nauczać tutaj akrobatyki powietrznej na linie, jak i również trenować. Do tej pory mogę tutaj trenować. Dzisiaj miałam zaplanowany wieczorem trening i do niego nie dojdzie. A powód jest, mam nadzieję, widoczny za moimi plecami. W nocy nastąpił kolejny rakietowy atak na Kijów. Byliśmy większą część nocy pod ostrzałem i kiedy rano się obudziłam, dostałam rolkę od Insta- na Instagramie od znajomego i z tej rolki wynikało, że właśnie niedaleko w okolicy studia, w którym trenowałam, w którym spędziłam tyle czasu, walnęła rakieta. Pobiegłam zobaczyć, czy właśnie w studiu jest wszystko ok, czy to po prostu gdzieś ulica obok. Ale niestety budynek, w którym znajduje się studio, już praktycznie nie ma okien. W naszym studio też już nie ma okien. Kiedy wcześniej czytałam te takie nagłówki właśnie w mediach, nie za bardzo potrafiłam sobie wyobrazić, co to w ogóle oznacza i niestety teraz już potrafię. To są tak trudne emocje, które w tej chwili po prostu trząsną człowiekiem, że nie wiem nawet od czego zacząć, żeby to wyjaśniać.
Pierwszy raz przeżyłam sama zmasowany atak dronów w nocy w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i to był moment, w którym już byłam przeprowadzona, mieszkałam właśnie sama, miałam mieszkanie. Spałam sobie i około pierwszej w nocy właśnie obudziła mnie po prostu seria eksplozji, takich nachodzących na siebie. Wstałam bardzo zestresowana i wtedy zrozumiałam, że to właśnie, o tym, o czym czytałam wcześniej, dzieje się właśnie teraz. Moje poprzednie razy można powiedzieć, że było okraszone dużą taryfą ulgową, ponieważ spałam u znajomych, nie byłam wtedy nigdy sama, no i też nie trafił mi się żaden obstrzał w nocy. No więc potem jak już się obudziłam cała zestresowana i zrozumiałam, że no prawdopodobnie nie, nie pośpię za bardzo, no to wzięłam telefon i zaczęłam czytać na wszystkich kanałach telegramowych, co się właśnie dzieje.
No i zrozumiałam, że okej, lecą faktycznie do nas paczki szachedów, ponieważ szachedy, czyli te irańskie drony, zawsze są wysyłane właśnie takimi grupkami. I dlatego jak są zestrzeliwane szachedy, to właśnie słychać taką serię nachodzących po sobie właśnie wybuchów, eksplozji, głośnych dźwięków, bo one są po prostu serią zestrzeliwane. No więc w tym momencie zrozumiałam, że jakby wychodzić na dwór to już nie jest ten moment, żeby szukać schronu trochę. Więc w tym momencie najsensowniejszym było pójść do jedynej przestrzeni w moim mieszkaniu, gdzie nie było okien. To był korytarz, więc udałam się na korytarz, zaczęłam wypisywać do znajomych, oczywiście nikt nie spał. Po około godzinie zmęczyłam się i poszłam do łóżka z powrotem spać, bo stwierdziłam, no dobra, no ile można. I po godzinie lub półtorej obudziła mnie znowu seria eksplozji, tylko tym razem jeszcze zauważyłam, że do tego trzęsło mi się okno. No więc w tym momencie już stwierdziłam, dobra, z tego spania w łóżku to niewiele będzie. Przeniosę się faktycznie na korytarz. Tam mniej więcej już spałam do rana. Alarm skończył się chyba o szóstej nad ranem. Trwał praktycznie całą noc. Tylko już niektóre eksplozje ze zmęczenia prawdopodobnie przespałam. Na drugi dzień, jak człowiek wstaje po, po takiej właśnie nocy, to przede wszystkim co jest nieoczywiste i czego nie będzie widać, to to, że napięcie w ciele utrzymuje się jeszcze przez wiele godzin, czasami nawet cały dzień. I dużo ludzi jeszcze chodzi taka nakręcona, byśmy powiedzieli. I jest też bardzo wrażliwa na głośne dźwięki. Na drugi dzień w Kijowie po takich atakach jest jeszcze bardziej cicho niż w ogóle jest już cicho. Tak, bo wszyscy jeszcze pamiętają, mają te wspomnienie po tej nocy i mimo, że już wiemy tak świadomie, ta głowa wie, że jest spokojnie, już zagrożenie minęło, to ciało jest nadal zestresowane. Ten stres się po prostu utrzymuje naprawdę w najskrajniejszych przypadkach znajomi opowiadali mi jeszcze o dwóch dniach. Oczywiście to wszystko trzeba jeszcze wziąć pod dużą gwiazdkę, bo szachet, o ile jest zbity, to jest jeszcze pół biedy. Bo jego odłamki po prostu spadną gdzieś, wyrządzą oczywiście szkody, nie daj Boże kogoś zabiją, kogoś zranią. Ale drugi scenariusz jest taki, w którym to ten szachet jednak dotrze do celu, jakikolwiek on by nie był, lub nie dotrze do celu, ale po prostu uderzy w budynek. Oczywiście są potworne zniszczenia, czasami budynki po prostu łamią się w pół, po prostu się składają. Jeżeli akurat tej nocy to nie był nasz budynek, no to jesteśmy tymi szczęściarzami, którzy muszą pójść do pracy. Bo tak, nieważne czy jest atak czy nie, czy całą noc nie spaliśmy czy nie, na drugą, na drugi dzień po prostu wszyscy śmigają do pracy. Także jeżeli wasza zmiana zaczyna się o ósmej, to o ósmej jesteście w pracy. Więc wychodzicie z domu, tacy w pół żywi, kiedy jeszcze wasze ciało jest całe w napięciu. Idziecie oczywiście do tej kawiarni, bierzecie tą swoją kawę i ona smakuje po prostu inaczej. To jest po prostu Takie uczucie, że kolejną noc przeżyliście, że jesteście żywi, że to nie na was padło. No to teraz balistyka. Dźwięk, jaki wydobywa się ze zestrzeliwanej balistyki lub balistyki, która trafia w jakiś obiekt, jest zupełnie inny od tego, który wydobywa się po zestrzeliwaniu szachedów. Dlatego po pewnym czasie już się dokładnie wie, ja już też po pewnym czasie nie musiałam czytać telegramowych czatów, bo już wiedziałam po tym dźwięku, że okej, teraz, teraz balistyka leci na Kijów lub właśnie zestrzeliwują balistykę. I tutaj ten dźwięk jest po prostu bardzo taki głośny, głęboki, no i oczywiście pozostawia taki pocisk balistyczny o wiele więcej szkód. Jest o wiele bardziej niebezpieczny. W Kijowie jest tak, że najczęściej po ogłoszeniu alarmu są wysyłane szachedy. Następnie po jakimś czasie są wysyłane pociski balistyczne. Jeżeli jednak od razu mają być wysłane pociski balistyczne, to od momentu ogłoszenia alarmu do pierwszego pocisku mija tak w Kijowie mniej więcej godzina do dwóch, bo ten pocisk musi po prostu dolecieć. I to jest to, co wszyscy mniej więcej tak intuicyjnie wyczuwamy po pewnym czasie, że będziemy mieli albo ten pocisk balistyczny godzinę lub dwie w nocy po ogłoszeniu alarmu, albo będziemy mieli najpierw drony i potem przyjdzie właśnie balistyka. I to, że pocisk balistyczny leci, to jest jedno. Natomiast drugie to fala uderzeniowa, ponieważ oczywiście naszym celem jest zestrzeliwanie tych pocisków. Jednakże jeżeli w pocisk balistyczny zostanie trafiona druga rakieta, która ma ją zbić, to niechybnie uwalniana jest energia. I ona właśnie pokazuje się, ujawnia w fali uderzeniowej. I ta fala uderzeniowa się rozchodzi. I tak w obrębie mniej więcej kilometra, jeżeli mamy drewniane okna, to prawdopodobnie na drugi dzień będą one do wymiany. Atak taki może trwać bardzo długo.
Ostatnio Kijów doświadczył bardzo dużo, bardzo długich ataków, które trwały od dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej, pierwszej w nocy do rana. Bo właśnie najpierw była seria ataków dronami, następnie powiedzmy umownie jakaś chwila przerwy i nadlatywały pociski balistyczne. W przypadku balistyki będziemy słyszeli bardzo głośne, dudniące, przenikające, głębokie dźwięki i właśnie eksplozje.
Po wibracji okien lub jej braku będziemy estymować, jak blisko coś było. No i oczywiście w tym momencie nie pozostaje nic innego, to jest chyba w tym wszystkim najgorsze, abstrahując od tego, że to oczywiście niszczy budynki, ludzie giną i tak dalej, że po prostu trzeba czekać. Ile ludzi, tyle będzie sposobów na to, żeby sobie z tym radzić. Osobiście znam osoby, które mają tak głęboki sen, że potrafią taki atak przespać. Znam ludzi, znaczy ja pewnie też do nich należę, których to od razu wybudza. Ja nie mogę po prostu spać. I myślę, że to jest zdecydowana jednak większość, bo to jest naprawdę głośne.
To sobie trudno wyobrazić, jak w takim wielkim mieście, rozciągającym się na tyle kilometrów, trzeba sobie to uzmysłowić, jaka to jest siła, która budzi tyle osób jednocześnie, tak? W jakimś tam promieniu. Całe miasto wie, że jest atak. Niektórzy po prostu specjalnie wyłączają powiadomienia na noc, żeby nawet nie wiedzieć, kiedy jest alarm, bo już po prostu nie ma siły się tym stresować. Już po prostu chce przespać tę noc. Jak trafi, to oni nie chcą tego świadomie wiedzieć, tylko przeżyć to w śnie. No bo jeżeli słyszymy eksplozję, to trzeba sobie uświadomić, że ona jest gdzieś tam daleko. Tylko następna rakieta, która leci, my nie wiemy, czy ona nie trafi w nasz dom. I prawdopodobnie nie będziemy sobie nawet zdawać z tego sprawy, że ta rakieta leci, bo po prostu będzie szybsza na przykład niż dźwięk. I wtedy nie usłyszymy eksplozji, tylko po prostu będzie trafienie. I ktoś mi kiedyś powiedział, że jeżeli słyszę eksplozję, to jest dobrze, bo to znaczy, że jestem żywa, mogłam ją usłyszeć, ona była dalej. Bo jakby trafiła, to ona by po prostu trafiła, ja bym się nie zorientowała. Pamiętam, jak po jednym takim ataku pode mną, pod mieszkaniem, w którym akurat się znajdowałam, było przedszkole i usłyszałam śmiech bawiących się dzieci. Prawdopodobnie normalnie bym się zirytowała, że czemu są tak głośno, że ja coś tam chcę robić, a w tym momencie ja się prawie, że popłakałam ze szczęścia, bo sobie pomyślałam, Boże, myśmy tutaj do szóstej czy do siódmej siedzieli i słuchali tych wybuchów, tych eksplozji. Jest godzina dziesiąta, a te dzieciaki się śmieją i się cieszą i się bawią. I miałam takie, one przeżyły i one się śmieją, one się bawią. Jakie to cudowne uczucie. To jest taki naj... to było, to jest niesamowite.
Także bardzo łatwo nam się patrzy na to z boku i pisze komentarze lub czyta rzeczy w stylu wojny w Kijowie nie ma, ponieważ jest przecież impreza, tak? Wojny w Kijowie nie ma, bo ludzie chodzą trenować akrobatykę powietrzną. Bo widzicie, ja byłam wczoraj przekonana, że dzisiaj przyjdę na trening. I ten trening nie nadszedł. Czego Kijów najbardziej mnie nauczył i to doświadczenie to to, żeby niczego nie przekładać na jutro, bo tego jutra może właśnie nie nadejść. I gdybym tym razem znowu wynajęła mieszkanie w tym samym miejscu, to nie wiadomo, czy dzisiaj bym to nagrała. To jest szczęście. I ludzie żyją tutaj właśnie z taką myślą, że to jest szczęście, bo dzisiaj to trafi w mój budynek, a może jutro trafi w budynek sąsiada, ale tej nocy nie trafiło w mój budynek, więc jeszcze żyję i mogę robić to, co zaplanowałem, zaplanowałam. Moje życie toczy się dalej. I tego nie widać. Tego notka prasowa o tym, czy Kijów został w nocy zaatakowany, po prostu nie przekaże. Że właśnie można wstać rano i już nie pójść na trening, a potem otworzyć polskie media i przeczytać, że to Ukraińcy są problemem.
Kiedy zgubiliśmy moment, w którym zapomnieliśmy, kto jest naszym wrogiem? Tego nie zrobili Ukraińcy, to zrobili Rosjanie. I ja bym bardzo chciała, żebyśmy o tym pamiętali. Tak więc pozdrawiam Was z Kijowa, bo tym razem ja miałam szczęście i nie trafiło w mój budynek i mogę Wam o tym opowiedzieć.